Siema widzowie, dzisiaj gramy na mecza. Na bramce Antek, tragiczny.
Siemano, widzowie.
No i dawaj, zaczynaj.
Gramy start!
Gramy do dziesięciu.
A ty gdzie ty chodzisz?
Dobra, dawaj. Jest zero zero na... Każdy leci do piłki.
No.
Czemu dookoła domu? Dobra. Nie mogę. Nie, no nie mogę z nim normalnie. Czemu on przychodzi? Dobra. Dawajcie więcej, strzelajcie! No i nie ma bramki. No. Bramka jeden zero.
Bramkarz.
Do dupy.
Bramkarz jak zaremy.
Za dwa złote.
Trzy złote. Za cztery. Dawajcie.
Kurde, nie we mnie.
A czy ty nagrywasz?
A, a, a. Jest jeden zero dla drużyny e, Władka. Czy tam Franka. Władek to jest ten właśnie w czerwonym. O, i mamy jeden jeden. Hubert wyrównuje.
Pięknym okienkiem powiedz, a nie.
No piękny, zasranym okienkiem.
Sam jesteś zasrany.
Poczekaj, to wezmę, bo to przeszkadza.
Nie. Widzowie, loczek jest zasrany.
Ty jesteś zasrany. Zaraz ci wleję i się zesrasz. Kurde!
Prosto. Prosto w loczka. Dobrze, Franek. Gdzie w oko? Piłkę.
O, o Kasia przyjechała.
Antek to tragiczny bramkarz.
Coś powiedział?
No co powiedziałem?
No dobra, może trochę tragiczne, ale no trochę.
Trochę.
No jak gdyby to to nie...
Hubert leci z piłką i wykopuje ją. I trzeba... Dobra, dawaj!
Ale przewrotek.
Tragiczna przewrotka. Grajcie! Grajcie już. Hubert leci z piłką. Franek mu odbiera, proszę państwa. Franek. Franek ma piłkę, Franek. Uderzenie, bramka!
Ale ja...
A tu nie było bramki? Było.
Było czy nie? Było.
Było, było.
No tak.
Było chyba. Było, było. Ile jest? Dwa jeden?
Antek, dzień dobry. Nie, żarty.
Zaczynamy od bramkarza.
Wow, odkryłaś Amerykę.
Ale ty weź wykopuj to na bok, ja nie im podaję.
Antkowa, wiesz?
No i pa, prosto do Władka.
No i goli trzy jeden. I trzy jeden. Ten mecz się bardzo szybko zakończy chyba.
Ała, moje jaja.
Do pięciu gramy. Hubert leci. I zaraz będzie strzał. Nie no, ale Władek, wy macie już S-win. Ale tragiczny bramkarz. Prawie przepuścił gola. Franek. Franek. Bierze rozbieg z kilometra.
Dobra, no start.
Grajcie! Nie ma.
Ja myślałem, że ten, że ten zamiast ptaka to piłka poleciała.
No.
Ta piłka jest słaba. Dobra.
Dawaj, no graj!
Nie wiem, już najpierw podłoga być. A chcesz podłogę?
Wejdźcie to szybko zakończcie.
No to i
Tak ja tu walczę.
Franek. Prosty, prosty strzał.
powiedz mi, chcesz czy nie?
Bardzo prosty.
No to ja
Jedź. Ja tu poczekam.
Franek ma piłkę.
Wow, naprawdę nie wiedziałem.
Biegnie z piłką.
Prawie żeś we mnie uderzył.
Ej, ja celuję w Władka.
No ja zaraz w ciebie bym wycelował.
Łoba, łoba.
Franek, tu jest twój cel.
Zaraz ci normalnie walę.
Nie.
Hubert.
Zamknij się!
Franek!
Gramy.
Jest!
cztery jeden.
Franek, miałem walnąć w loczka.
No nie wiesz dla kogo. Dla drużyny Władka.
Taka!
Żółta kartka, ty dzbanie!
Odezwał się dzban.
Żółta kartka!
Co dzban?
Zaraz ci... Nie! Ty Milu!
Rzut karny, proszę państwa!
Daj mi usiąść! Daj mi usiąść! Kurde! Proszę państwa!
Franek Pachul strzela! Nie ma gola!
Odkryłeś Amerykę! Ja ci teraz walnę!
Nie!
Nie.
I mamy bramkę! Mamy cztery dwa!
Nie!
cztery dwa! No idź po tą piłkę! cztery dwa!
Pięć złotych milion.
Proszę państwa!
Łałka.
Nie ma?
A mogę sobie zobaczyć, co ty masz?
Antek, dojdź do tego.
Ronaldo mam. No ja też miałam, ale wymieniłam. Na Lukę A, a, a masz e, tego? Harry'ego Kane'a?
<laughs> Do krzaczków!
Tak. Nie,
Jak tam krzaczki?
no tak średnio.
Nie ma.
To jeszcze nie pokażę.
Władek, Władek, ty jesteś impostorem. Nic nie robisz.
A ty nie masz pewnie. Nie, ja wiem, że to są euro, ale no ja nie zbieram, bo były kilkanaście złotych na poczcie.
Nagraj tę akcję.
Na poczcie.
Tam możemy grać?
No, dawaj. No i bramka. pięć do dwóch. Wygrana. Jak się czujesz, że przegrałeś?
Jak się z tym czujesz? Ja miałem cię walczyć.
Ja cię zaraz walnę!